Rozdział 21. Słuchaj człowieka, który słucha Boga. Jeśli słuchając kazania zdołamy uchwycić choćby jeden tylko klejnot prawdy, możemy uważać się za wynagrodzonych za czas, jaki przy tym spędziliśmy. Jeden z takich klejnotów został odkryty w pewnym kazaniu, którego kiedyś słuchałem. Z kazania tego odniosłem tylko jedno cenne zdanie, ale ono jest tak cenne, że żałuję, iż nie zapamiętałem, kto był wtedy kaznodzieją. Oto co on powiedział. Nie słuchajcie żadnego człowieka, który nie słucha Boga. W dowolnej grupie 10 osób co najmniej 9 jest pewnych tego, że są zdolni do udzielania rad innym. A na żadnym innym polu ludzkich zainteresowań nie są ludzie tak gotowi do udzielania rad, jak w sprawach duchowych. Tymczasem właśnie na tym polu przeciętny człowiek jest zazwyczaj najmniej odpowiedni do udzielania mądrej rady, a najbardziej zdolny do wyrządzenia wszelkich szkód przez swoje mówienie. Z tego powodu powinniśmy dobierać naszych doradców bardzo starannie, a dobór z konieczności zawiera w sobie także możliwość odrzucenia. Dawid przestrzega przed radą bezbożnych, a historia biblijna daje przykłady ludzi, których życie zakończyło się klęską na skutek trzymania się złej rady. Na przykład Rehabeam usłuchał ludzi, którzy nie słuchali Boga i w wyniku tego cała przyszłość Izraela ułożyła się bardzo niepomyślnie. Rada Achitofelecha była złą rzeczą, która powiększyła istotnie przestępstwo Absaloma. Żaden człowiek nie ma prawa do udzielenia rady, o ile przedtem nie usłuchał Bożej mowy. Nikt nie ma prawa radzić innym, nie będąc sam gotowy do słuchania i wypełniania rady pańskiej. Prawdziwa mądrość duchowa musi być echem głosu Bożego. Jedynym bezpiecznym światłem na naszej drodze jest światło będące odbiciem światła Jezusa, który jest światłością świata. Szczególnie ważne jest, aby młodzi ludzie nauczyli się, czyjej radzie można ufać, ponieważ żyją oni w świecie stosunkowo krótko. Nie zgromadzili jeszcze wystarczającego doświadczenia i dlatego muszą się oglądać za radą innych. I czy wiedzą o tym, czy też nie. Codziennie przyjmują oni zadania innych i przywłaszczają je sobie jako własne. Ci, którzy najgłośniej wychwalają swoją niezależność, przyjęli od kogoś myśl, że niezależność jest cnotą i ich usiłowanie być niezależnymi jest po prostu wynikiem ulegania innym. Są takimi, jakimi są na skutek rad, jakich dali posłuch. Zasada słuchania tylko tych, którzy wpierw słuchali Boga, zachowa nas od niejednej pułapki. Wszystkie przedsięwzięcia religijne należy sprawdzać przy pomocy tej zasady. W tym okresie niezwykłej aktywności religijnej musimy zachować spokój i równoważenie. Zanim udamy się za jakimś człowiekiem, winniśmy szukać oleju na jego skroniach.
Nie mam żadnego duchowego obowiązku wspomagania w działalności kogokolwiek, kto nie nosi na sobie śladów krzyża. Żadne apele do naszego współczucia, żadne dramatyczne relacje, żadne wstrząsające sceny nie powinny skłaniać nas do oddawania naszych pieniędzy ani naszego czasu na przedsięwzięcia podejmowane i prowadzone przez ludzi, którzy są zbyt zajęci, żeby móc słyszeć Boga. Bóg ciągle ma jeszcze wybranych przez siebie ludzi, a oni są bez żadnych wyjątków dobrymi słuchaczami. Kiedy Bóg mówi, oni słyszą. Takich ludzi słuchać możemy z pełnym zaufaniem, ale żadnych innych.